Siema! <laughs> No, poprawiłam sobie trochę makijaż w poprzednim filmie, bo nagrałam jeden po drugim. Ale mam taki pomysł na film zarąbisty, że ten pomysł się sprzeda. Już będziecie chcieli to obejrzeć, bo lubicie pewnie story time. Zaczynam swój story time. Mój story time zaczyna się tak. Byłam sobie <laughs> z moimi koleżankami w Rossmannie. Znaczy, historia zaczęła się tak, że mieliśmy się spotkać, bo długo się po prostu nie widzieliśmy, po feriach i tak dalej, w ogóle po tej przerwie świątecznej, naszej pięknej i pozdalnych. No, generalnie bardzo długo się nie widziałyśmy. No. Szłyśmy do Rossmanna, chcąc Roxanie pomóc w wyborze kosmetyków. A ja oczywiście musiałam się popsikać testerami perfum. Znaczy, szłam z takim zamiarem, bo lubię się psikać testerami perfum. One są tak cudne w Rossmannie. I zawsze potem przychodzę takie... Kupuję tonę perfum, dosłownie tony perfum. Ja jestem człowiek, który uwielbia perfumy. Zawsze się wszystkiemu musi wypsikać i zrobić. Ale to nie. No. A więc wchodzimy do tego Rossmanna i się nie zanosi. Idziemy, idziemy. No. Stajemy przy kosmetykach kolorowych. Roxana zaczyna sobie coś tam robić, maziać się i tak dalej. Oczywiście link do Roxany kanału w opisie. Zaczyna sobie coś tam maziać, robi, nie? Ja mówię, ej, podajcie, bo jeszcze tam była taka inna koleżanka, nie wiem, czy życzy sobie o tym, żebym wzięła i powiedziała o nim, więc nie będę o nim mówić. Ale w każdym bądź razie, no, byłyśmy tam i ja poprosiłam o tester, podkreślam słowo klucz, tester kosmetyku, jakim był korektor pod oczy. No i że po prostu słyszałam coś takiego, że ręka jest ciemniejsza od buzi, to chciałam sobie przetestować na buzi ten korektor, jak mi przykryje wory pod oczami, bo mam straszne wory pod oczami. I chciałam sobie przykryć na buzi. Zaczęłam sobie paciać tym, wklepałam sobie i no nawet nieźle krył, nie? Tester, tester. Przychodzi kobitka w Rossmannie pracująca i co robi? Ale proszę nie malować się, proszę nie otwierać kosmetyków i się nim malować. Ale takie, ale to jest tester. Po prostu powiedziałam, ale proszę panią, to jest tester. A ona powiedziała, ale jest pandemia i nie można używać. To po co one są tam wystawione? Takie moje pytanie. No, tak się skończyła pierwsza sytuacja. I jeszcze właśnie ta druga koleżanka, do niej podeszła inna pani i powiedziała, że my mamy się nie drzeć, bo nie jesteśmy na kurzym targu. Gdzie nie byłyśmy wcale aż tak bardzo głośno. Nie byłyśmy w sumie wcale głośno, bo szłyśmy tam praktycznie jak do biblioteki.
No i tak szeptałyśmy, szeptałyśmy, coś takie o. I ona nagle, w sensie ta moja koleżanka Roxana, coś tam sobie Bacia wybiera sobie kosmetyki. Ta moja koleżanka daje mi do zobaczenia lakier do paznokci, który praktycznie się rozwarstwił. Miał wodę brązową na górze, a na dole miał taki swój normalny kolor. I on był rozwarstwiony. I ona powiedziała, że to jest od ciepła, nie? Że tam jest jakby reakcja termiczna w tym lakierze zaszła. Ta moja koleżanka tak dalej i tak dalej. I tak dalej, i tak dalej. I sobie tak rozmawiamy, nie? Wychodzi nam ta baba zza pleców, ta sama, co mi powiedziała o tym korektorze i mówi takie, ale to nie jest przez to, że ten lakier stał w cieple i naświetlany był, tylko dlatego, że to klientki otwierają zamknięty lakier. Zamknięty lakier do paznokci. Ten lakier w sumie był błękitny i miał naprawdę świetny odcień. Ale no, tak się rozwarstwił. I ona stwierdziła takie, ale to dlatego, że klientki otwierają. Jak ja rykłam wtedy wewnętrznie, miałam takie, o co chodzi? Ona <laughs> i Roxana, również ze mną, poszłyśmy z tamtej drogerii. Roxana kupiła, co miała kupić. Poszłyśmy z tej drogerii. Dlatego, że nie mogłyśmy wytrzymać tam atmosfery. Dlatego, że była wredna pani, ekspedientka i inna pani, która powiedziała, że jesteśmy jak na kurzym targu i że mam się nie drzeć. Także pozdrawiam Rossmann. Bardzo nieprzyjemna sytuacja. Zresztą nie wiem, czy te pani miała jakiś zły dzień, czy coś naprawdę. Dla mnie to jest ała po prostu. To mnie boli w duszę, że tacy ludzie tam, wiecie, tak pracują jakby. Ja rozumiem, że ktoś może się na was patrzeć, ale żeby mówić do was, wręcz obrażać was przez to, że testujecie sobie kosmetyki, które są pokazane, tester leży. Testujecie sobie kosmetyk, żeby sprawdzić, czy chcecie go kupić, bo chciałam sobie kupić, bo mi się korektor skończył. To tak <laughs> jakby... Do tej pory w sumie go nie mam, dlatego mam tutaj takie wory. Ale mam nadzieję, że tego aż tak bardzo nie widać. Mimo tego, że widać to bez kamery. Także pozdrawiam moje wory i pozdrawiam moje pieniądze, które nie zostały zostawione w tamtej drogerii. Bardzo irytująca sytuacja. Bardzo. No, także to koniec tego story time'u. Myślę, że wam się spodobał. Jakbyście chcieli więcej, to możecie do mnie pisać w komentarzach. O ile YouTube mi ich nie wyłączy, ale jak wyłączy, to ja je znowu włączę. Także pozdrawiam wszystkich. Do zoba. Do następnego. Pewnie nagram odcinek zaraz. Także do następnego odcinka, który będzie zaraz.